Halo halo. Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Tradycyjnie, kiedy jest takie spotkanie na żywo, przeczytam przesłanie z książki Simon. Kocham cię na każdy dzień. Dziś jest 29 lipca. Bez pracy. Nie ma kołaczy. Także w miłości. A to ciekawe, co? I teraz przeczytamy: Odważ się żyć odważnie. Książeczka złota. Zobaczymy, co w złotej książeczce jest dla nas. Nie ma w życiu większego braku od braku odwagi. Aby żyć dalej po doświadczeniu straty lub porażki. Jeżeli popełniłeś jakiś błąd, zawsze jest ci dana jeszcze jedna szansa. Możesz rozpocząć od nowa. Od dowolnego momentu porażką nie jest upadek, a pozostawanie. W dole. Jest Jolcia z nami. Witaj Jolu Magdziarz. Jolcia pisze dzień dobry Zoriu. Dzień dobry, Jolu. Jeszcze przeczytam książeczkę Recepty na piękne życie Tereski Synorackiej, co się nam otworzyło. To, co wysyłasz, to wraca. Czasami podwójna praca. Żyj pełnią życia. Wszystko działa w sposób. Doskonały. Jolcia pisze: no nareszcie udało ci się na żywo. A więc dla ciebie, Jalu. Pierwsze przesłanie dobrostanu dla Joli magniarz. Wszystko, co widzę i czego doświadczam, wibruje miłością, szczęściem i radością. I słowa mocy dla Jolci? Słucham swojej intuicji. Potrafi odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. I inspiracje. No, jestem ciekawa. No proszę, Ojciu. I teraz y, malutka różowa inspiracja Ewy. Folly. Zasługuje na wszystko, co najlepsze w życiu. Niewątpliwie, Ojciu. I teraz. Ilum, iluminację, to jest fioletowa karteczka. Inspiracji Ewy Folej. Wszystko, czego szukasz, leży pod maską, którą nosisz. Odrzuć ją. I teraz przesłanie anielskie dla Joli. Magdasz. Anioł stróż twórczości. Jego przesłanie brzmi. Stwórcza energia spływa ku mnie, im częściej postanawiam wyrażać swoje uczucia. No bardzo piękne już przesłania, mam prośbę, że... O i Krysiulek już jest, jest, Krysiulka Krzyżanowska. To witaj Krysiulku, fajnie, że jesteś. I przesłanie dobrostanu dla Krysi Krzyżanowskiej. Dobre rzeczy. Przychodzą do mnie bez wysiłku. Otwieram się na szczodrość wszechświata. I karta słowa mocy dla Krysi. Jeżeli możecie, bardzo proszę, udostępnijcie lajfika. Niech nas będzie sobotnio trochę więcej. Bo jak wiecie, no raczej tu nie przychodzę systematycznie, więc niespodziewanie i, i może niech przybędą do nas. Słowa mocy, Krysiulku. Porzucam stare wzorce. Teraz otwieram się na sukces z pełnym zaufaniem. I malutka karteczka, inspiracje wywolej. Tu co widzicie w moim tle, to jest mój kanał. To jest kanał, który jest częścią projektu Zygiego z Teksasu Netify. Mój kanał nazywa się Ciało, Umysł i Duch. Kana, kanał Zosi Ja może tutaj puszczę na czacie link do tego kanału, jakby ktoś chciał, żeby mi było po prostu prościej, bo bardzo bym chciała, żebyście dołączyły do mnie codziennie o 18, kiedy transmituję na kanale tym właśnie Netify na żywo. Chętnie wyciągnę dla Was też przesłania. A więc, jeżeli macie subskrypcję i wciśnięty dzwoneczek, to też was, was poinformuję, że transmituję na żywo. Ale codziennie o 18 jestem na żywo. Jest to pewna już systematyczność, tak to nazwę, czyli od, na razie jest od poniedziałku do piątku. W sobotę no, włączyłam się tu spontanicznie, no, mam przestrzeń, więc. Przyszłam do Was, żeby się pocieszyć trochę z Wami i poczytać Wam te dobre rzeczy. A więc, Krysiu, wszystkie moje marzenia spełniają się. Brawo, brawo, Krysiulku. I fioletowa iluminacja dla Krysi Krzyżanowskiej. Niektórzy ludzie zamiast mostów budują tamy i stają się samotni. Ty jesteś budowniczym mostów. I dla Krysiulki przesłanie anielskie, anioł harmonii. Jego przesłanie brzmi: Żyję w harmonii, kiedy jestem w jedności ze źródłem. Piękne. I za, na, zawitała do nas Emilcia Piękko. Witaj, Zosiu, da mu tu nie było. No, ja też. Bywam tu rzadziej niż wcześniej, ale bardzo mi miło, że jesteś i że jesteście. I teraz przesłanie dobrostanu dla Emilii. Każdego dnia staje się silniejsza, potężniejsza i bogatsza. Wszelkie dobro znajduje prostą drogę do mojego serca. No jak pięknie, Emilciu. I słowa mocy dla Emilii Piękną? staje się coraz bardziej świadoma pragnień mojego serca. I inspiracja dla Emilii jest inspiracja Ewy Folej różowa i fioletowa z iluminacją. W moim codziennym życiu kieruję się mądrością, uczciwością i rozsądną oceną. I jeszcze fioletowa dla Emilii. Nie chodzi o to, jak wieje wiatr, tylko o to, jak ustawione są żagle. Sam prowadzisz statek swojego życia. I przesłanie anielskie dla Emilii. Anioł istoty miłości. Pięknie. Niech miłość stanowi centrum mojego życia. Krysiulka Żanowska pisze. Dziękuję bardzo za piękne przesłania. O! Pati Patka! Witam Chorwację. Witam, witam, witaj Zosiu, witaj Pati. Przesłanie dla Patti, przesłanie dobrostanu. Emilia pisze: zgadza się, dziękuję. Proszę bardzo. Moje życie jest pełne i jaśnieje promiennym pięknem promienną dobrocią i promiennym bogactwem. I słowa mocy dla pati. Świadomie wybieram kierunek moich działań. Tworzę takie życie, jakiego pragnę. Prawo. Ja mówiłam wcześniej, jak jeszcze ciebie, Pati nie było, że ja codziennie na tym kanale w tle widać grafikę mojego kanału Ciało, Umysł i Duch. Już się utarło, że cud. W skrócie, ciało, umysł, duch jest cud. Transmituję o 18 na żywo i wyciągam też przesłania. Wybieram jakieś tematy spontanicznie. Także zapraszam Was wszystkich. Tutaj na paseczku jest napisane dla tych, którzy będą oglądać później, żebyśmy stworzyli również na kanale YouTube taką społeczność, jak swego czasu latami. Tworzyliśmy tutaj, na Facebooku. Także zapraszam was, bo mi bez was trochę smutno. Pati dla ciebie inspiracja Ewy Foley. Moim celem jest miłość. Uczę się tego codziennie. I iluminacja dla Pati patka. Zaczynaj. Na co jeszcze czekasz? Pati, to ty tam jakiś rozmach chyba masz brać, że tutaj ciebie popycha. Anioł y, przesłanie anielskie, Anioł Pojednania. Jego przesłanie brzmi: Niech się w pełni pogodzę z tym, co zostawiłem za sobą. No, takie. Głębokie przesłanie pati dla ciebie. I dołączyła do nas. Justyna piechowiak. Witaj miło. i Cieszę się, że jesteś z nami, i już wyciągnę dla Ciebie przesłanie. Do prostanu. Piękna taka złota karta. Złoto różowa, i pisze na niej do I dla ciebie Justynko Kocham siebie. Dokładnie taką, jaką jestem. Wszystko jest dobrze. I słowa mocy dla Justynki? Mam w sobie pewność, śmiałość i zaufanie, by wyrażać własne zdanie. Pati pisze: Dziękuję, również dziękuję. Udostępnijcie, proszę, na swoich profilach, żeby przybyło nas więcej. Zapraszam, jeżeli. To, że jestem, to większość z Was, którzy mnie obserwujecie, to wiecie, że ja, jak przychodzę, to znaczy, że ktoś potrzebuje. Bo to jest prowadzenie, jak zawsze mówię im. Przychodzę do Was, więc udostępnijcie na swoich profilach, że transmituję na żywo. Może ktoś potrzebuje wsparcia, może potrzebuje właśnie takiego przesłania, który da podpowiedź i dla Ciebie Justynko inspiracje Ewy Wolej dziękuję za moje wspaniałe spełnione radosne życie i iluminacja dla Justynki zawsze dawaj z siebie 100% wtedy Twoja praca da Ci spełnienie Satysfakcję i godną zapłatę. Ja Wam powiem tak: jeszcze przesłanie anielskie dla Justynki, że ja chyba już nie potrafię robić czegoś nie na 100%. Po prostu tak już to, um, tak już to weszło w krew, że tak powiem, że inaczej nie umiem. Idę i daję 100%, idę, jak to się mówi, pełną parą. I jak idziesz, dajesz 100%, to nie ma opcji, żeby sukcesu nie było. Tylko zależy kto, co rozumie jako sukces. Dla każdego z nas ta hierarchia ważności jest inna. A więc. Sukces nie składa się z sukcesów. Sukces nie składa się z sukcesików. Sukces składa się z porażek. Ile upadniemy i jak się podniesiemy. A więc sukces leży po drugiej stronie samodyscypliny. Ja nagrywałam rozmowę, która będzie dostępna z Grażynką Gora z Niemiec o drodze życia, o tajemnicy liczb. I w mojej wibracji wpisany jest słumiany zapał. I mając świadomość tego, jakie są słabe strony wibracji mojej drogi życia, wypracowałam sobie konsekwencje. Wiecie, to jest takie ważne, żeby mieć świadomość siebie, świadomość mocnych stron naszego potencjału i świadomość słabych stron. Zawsze wszystko można powiększyć, czyli jeszcze zwiększyć dobre strony, ale przeciwny biegun zminimalizować te, które nam przeszkadzają. A jak? Minimalizujemy te, które przeszkadzają. To siłą rzeczy eksponujemy to, co w nas piękne i, i dobre. Dla tym Piechowy, jak jeszcze karta anielska, anioł rozeznania, jego przesłanie brzmi. Dzięki boskiej łasce potrafię rozpoznać właściwą drogę. I Grażynka, Kosim jest, i z tym kapisze wszystko się zgadza, i Dorotka jest, cześć Zosiu, witaj, Dorotko. Jak fajnie, że jesteście. To teraz jest Grażynka. Nie, jest Dorotka, przepraszam, Ambroziak. Napisała: Dzień dobry, dzień dobry, Dorotko. I przesłanie do stanu dla Ciebie, Dorotko. Promieniuje pięknym i blaskiem. Kocham i jestem kochana. I słowa mocy dla dorotki? Niezależnie od wszystkiego, nieustannie, krok po kroku, posuwam się naprzód. I inspiracje? Damy tu dużo pozytywów, niech płynie. Wybaczenie usuwa ból. I wszelkie cierpienie z mojego życia. Dorotko, bardzo głębokie to przesłanie. Warto pomyśleć, co tam jeszcze. Trzymasz świadomie lub nie. I iluminacja dla Dorotki, Ambroziak. Lepiej popatrzeć prawdzie w oczy, niż zamartwiać się, że jej nie znasz. I przesłanie anielskie dla Dorodki. Anioł swobody. Jego przesłanie brzmi: Zawsze mam swobodę wyboru miłości, niezależności i twórczości. Widzicie, jakie piękne. I teraz jest Grażynka, Kosim. Witaj Zosiu, witaj Graziu. I przesłanie dobrostanu dla Grażynki. Znam swoją wartość. Cenię to, kim jestem. Cieszy mnie dobre wynagrodzenie za moją pracę. Przyciągam dobro i pomyślność. I słowa mocy dla tak, Grażynki. Każdego dnia coraz bardziej otwieram ramiona swojej duszy i serca na wolność. Piękne, piękne. Grażynko i inspiracja Ewy Folej. Dorotka pisze, dziękuję, proszę bardzo. Z każdym moim oddechem wypełniam się miłością. I iluminacje dla grażynki Kosim. Co musiałoby się dzisiaj wydarzyć, żebyś poczuła się szczęśliwa? O pytanie do Ciebie, Grażynko, i przesłanie anielskie dla Ciebie. Artha. Anioł Miłosierdzia. Jego przesłanie brzmi: Boskie Miłosierdzie daje mi łaskę bycia delikatnym i akceptującym. I druga, Archanioł Gabriel. Jego przesłanie brzmi: Przesłanie miłości, braterstwa i wolności czyni mnie pełnym. I teraz dla dorodki, daj, przesłanie dorodko-dobrostanu dla ciebie. Wpuszczam dobro do swojego serca i umysłu. Pozwalam, by wypełniły mnie mądre, budujące myśli. Piękne. I słowa mocy dla Dorotki. Nie jestem swoim ciałem, myślami, emocjami, umysłem. Jestem wieczną, nieśmiertelną, nieskończoną duszą. Dorociu, czy ty to słyszysz i inspiracje Ewy Foley dla Dorotki Day? I te przez życie świadomie i z entuzjazmem. I iluminacje dla Dorotki. Są Ewe Folej, takie małe karteczki. Czasami jest lepiej przymknąć oko, niż szeroko otworzyć usta. I przesłanie anielskie dla Dorotki. Ja tu puszczam jeszcze raz link do mojego kanału. Że jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował, zasubskrybujcie i wciśnijcie dzwoneczek. Tam trzeba kliknąć taki dzwoneczek i ten dzwoneczek was poinformuje, przypomni, tak jak tutaj, że transmituje na żywo. A więc Dorotko, Anioł Wiary, jego przesłanie brzmi: Wierzę, że dobroć i radość są moje teraz i na zawsze. Jakie piękne te wszystkie przesłania. Jak ja lubię tu do Was przyjść, bo Was tak dużo przybywa i tyle pozytywnych rzeczy się roznosi. A więc kochani, na zakończenie Wy, wyciągłam dla Was, dla nas wszystkich, wszystkich, którzy są, byli, będą przesłanie dobrostanu Na nasze spotkanie, na to, co się w naszym życiu dzieje. Moje życie jest wypełnione wszelkim pięknym i bogactwem. Dobre rzeczy przychodzą do mnie często i bez wysiłku. Dorotka pisze: wzruszyłam się, dziękuję. No, tak pięknie wiesz, tak jakby na tacy podawane te przesłania dla ciebie. Piękne. I słowa mocy dla nas wszystkich. W każdym wyzwaniu dostrzegam ukrytą wiedzę i bezcenne lekcje, dzięki nim wzrastam i iluminacje dla nas wszystkich, kochani, dla tych, co słuchali, będą słuchać. Mój życiowy partner, partnerka jest promienną istotą idącą tą samą drogą co ja. Uwalniam moje oczekiwania i moje projekcje w stosunku do Niego, do niej. I przesłanie iluminacji autorstwa Ewy Folej, aż Pierwsze, posuwasz się do przodu na swojej duchowej ścieżce w takim tempie, jakie jest dla Ciebie odpowiednie. I drugie, bo wyciągnęły się dwa, jeśli masz osiągnąć to, czego chcesz, musisz nie tylko wiedzieć, czego chcesz, ale naprawdę tego chcieć ale piękne i, i dosadne i przesłanie anielskie, Anioł Książę Południa i jego przesłanie brzmi, Znika wszelki ból i napięcie, gdy unoszę się w bezmiarze boskiej miłości. A więc z ogromnym wdzięcznością, że byliście ze mną że dołączyliście tak błyskawicznie dołączyłyście, bo na ten moment nie, nie widzę żadnego mężczyzny, a więc do, dołączyłyście. I po raz kolejny zapraszam Was na mój kanał, gdzie w tle widzicie tą grafikę. Codziennie o 18, na mój codziennik będzie mi miło czytać dla Was przesłania, tak jak tutaj. To łatwiej jest zapamiętać codziennie o 18.00 pięknego weekendu wam życzę. U mnie jest piękne słońce, nie wiem jak jest u Jest piękny słoneczny dzień i tych wszystkich refleksyjnych cudności, odpoczynku, zadbania o siebie, zaopiekowania się sobą, uszanowania siebie. Siebie jako kobiety, siebie jako mężczyzny. Do następnego razu, kochani, papa. Pa. Udostępnijcie proszę lajfika. Tu są informacje o, o tych spotkaniach na moim kanale, więc niech się dowie więcej ludzi. Do następnego razu, papa. Pa.